Się zastanawiam. Ale ty chcesz stół okrągły, który będzie dosunięty do ściany.
Czy ty oszalałeś? On ma być wolno stojący.
No to...
Boże. Boże, ty te twoje pomysły!
No to musisz... No to musisz... Nad czym ty tak się zastanawiasz?
No kurde, właśnie nad tym. Bo musimy jeszcze oszacować punkty świetlne. Ja muszę, oczywiście. E, no czekaj, gdyby na przykład... Patrz, bo jest taki ułek, że tutaj nic z nim nie zrobimy. Jest jakiś nóż, żeby naostrzyć?
Mamy drugi.
No ja będę skrobać.
Mamy... Mamy drugi.
Gdzie jest drugi?
Czerwony.
Gdzie?
W czeluściach.
On chyba tylko ten jeden zostawił. Tamten mówił, że to jego prywatny. No oczywiście, że tylko ten. No dobra. Anna sobie poradzi w takiej sytuacji. Widziałeś? Dla mnie nie ma problemu, dla mnie jest tylko rozwiązanie. Albo wyzwania, o, może to. Ale tak nie jest za dużo. Bardziej chodzi o to, że nie no, może punkty świetlne. Bo tak, jeśli tu będzie stół... Kurwa, to jest problem. <laughs> Ej nie, to chyba tutaj byłoby okej, nie? Poczekaj. Dotąd gdzieś...
Lepiej, żeby to było idealnie nad stołem. <laughs>
Kanapa gdzieś będzie dotąd chyba, co? Dawaj jakąś tą miarkę sobie oddzielę linią. Była miarka. Jakby się tu siedziało na kanapie, to nie za blisko?
Więcej miejsca i tak nie ma.
Co?
Więcej miejsca i tak nie ma.
Bo kanapa to też taka trochę będzie tu. No i gdzieś tu się będzie siedziało, tak?
Co oglądasz?
Tak to jest, jak się nie ma projektantki. Oszczędza się i projektantką jest Anna.
To nie z oszczędności, tylko chciałeś zrobić samemu.
Bo chciałam szybko, a projektanci wiesz, jakie mieli odległe terminy, żeby zrobić, rozmawiałam z kilkoma. Ale będzie dobrze, no co. Eee, no nie wiem, no załóżmy, że tu. Teraz trzeba sprawdzić szerokość stołu. Kurwa. Houston, mamy problem.
Patrz, setka stół. To jest taki stół.
A jeszcze do tego krzesła, tak? Bo chcesz okrągły.
No dokładnie. Tu będzie jedno krzesło, tu będzie drugie krzesło. Tu będzie trzecie, a tu będzie czwarte. No to chyba ten, ta nam to zostanie, ale to będzie musiało być ten punkt jako yy, punkt nad lampę nad stół, a nie halogen.
Ale ty chcesz stół okrągły, który będzie dosunięty do ściany.
Czy ty oszalałeś? On ma być wolno stojący.
No to...
Boże, Boże, ty te twoje pomysły!
No to musisz... No to musisz go...
Jak ma być dosunięty do ściany?
Ale to musisz go odsunąć jeszcze dalej, żeby tam się coś zmieściło między stołem a ścianą.
No dlatego myślę o tym, że krzesło będzie jedno w rogu, no bo nie ma innej opcji. Jedno krzesło będzie tutaj w rogu, on tutaj będzie takim okrągłym stołem w tym miejscu. Tu będzie jeszcze jedno krzesło, tu będzie jedno krzesło i tu będzie jedno krzesło przy tym stole, przy samym stole, tak? I tutaj, żeby tylko było miejsce, żeby przejść, to dotąd będzie można ustawić o tak o. O, patrz! Do czego się przydają trudne buty. Wyznaczyłam linię. O. Tu będzie dotąd ta kanapa. Tu będzie ten okrągły stół. Nie wiem, może postaram się dziewięćdziesiątkę znaleźć, żeby trochę... Mm. No i na sto procent wydaje mi się, że teraz będzie musiał być e, szklany. Musi być szkło. Bo myślałam o tym, żeby było drewno, ale musi być szkło, bo szkło optycznie tak nie będzie zabrało miejsca, więc... Stół już też wiemy, że dziewięćdziesiątka. Tutaj kanapa. Tu będzie R T V-ka. Właśnie R T V-kę muszę sprawdzić, bo nie jestem przekonana, ja zamówiłam na metr siedemdziesiąt pięć. Tak trochę... A no dobrze, nie? Idealnie metr siedemdziesiąt pięć.
Idealnie.
Boże, jak jestem mądra dziewczyna. No. R T V-ka, tu dwa stoliczki kawowe, takie ładne znalazłam. Um, hmm. A no właśnie, bo wy nie wiecie, że ten blat będzie skrócony. Tutaj to też będzie cofnięte. Wyspa będzie skrócona, żeby tu było więcej miejsca do przejścia. E, mniej więcej kanapa będzie wówczas dochodziła jakoś chyba do tego momentu.
dwa sześćdziesiąt pięć trzeba odmierzyć.
No, pamiętasz nawet? Zobaczymy, jak ja mam sprawne oko. dwa czterdzieści wyznaczam.
<laughs>
Dotąd. Dotąd kanapa. Eee, no a tutaj będziemy skracać po prostu. Będzie tak skrócone, że będzie metr. Nie, nie cały metr, tak? Ile tam było?
dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt? No, to zobacz, ile jedna szafka nam wypada z tej wyspy. Więc kuchnia będzie tutaj gdzieś się zaczynać blat kuchni i tam będzie zawijała. No i lodówka będzie w zabudowie, jeszcze będę kombinować z szafkami, ale serio, to jest w ogóle na zupełnie co innego, bo dzisiaj to można się zajechać. Jest tutaj jeszcze dużo kombinatoriki do przeprowadzenia. Tak, w sumie cała tamta szafka wyjeżdża, żeby się z tym zmieścić. No także chyba na dzisiaj to wystarczy w dzisiejszym odcinku i widzimy się w następnym. Trzymajcie za nas kciuki i wysyłajcie dużo dobrych wibracji i łapki w górę, żeby może zmotywować tutaj do większego nagrywania, <laughs> większej ilości, bo na razie to mam załamanie, i tak staram się cokolwiek tutaj robić. Więc suby, suby, łapki w górę i dziękuję za waszą aktywność. Trzymajcie się, do zobaczenia.